Witam, witam serdecznie. Gramy dalej w Wiedźmina na kanale Orention, moi drodzy. Mamy zadanie zaznaczone Kejran, to chyba tędy się wyjdzie poza e, tą całą Flotsam. Kurczę, patrzcie, zapomniałbym. Gdzieś tu mam nadzieję spotkać tego Cedrika i z nim porozmawiać o tym potworze. Co jest?
Gdzie byłeś?
Scena.
Wiesz, gdzie mogę znaleźć elfa, który nazywa się Cedrik?
Nie pakuj się w to.
Mm, prawdopodobnie jesteśmy zazdrośni, co? Boisz się Sheali?
Kiedy spotkaliśmy Sheilę, zbladłaś.
Wydawało ci się.
Nie kłam.
Za dobrze cię znam.
Sheila to jedna z najpotężniejszych czarodziejek.
To nie powód, żeby się jej bać.
Nie wolno jej ufać. Uwielbia manipulować ludźmi i jest bardzo przebiegła.
Masz jakieś dowody?
Dobrze wie, że straciłeś pamięć. Udawała, że nie jest tego świadoma.
Po co?
Nie wiem. Trudno dojść, o co jej naprawdę chodzi.
Przekonajmy się.
Jak?
Wybiorę się z nią na polowanie. Ale najpierw muszę pogadać z Cedrikiem.
No to chodźmy do niego. Jest na platformie obserwacyjnej.
Ojej, co się stało, Triss? A tam jest. Jest tu coś? No halo, co to za zacięcia? A to co to jest? Chorab.
Macie jakieś zajęcie dla Wiedźmina?
Roboty u nas starczy i na trzech Wiedźminów. I co, skoro my biedni?
Jakoś się dogadamy.
Idźcie lepiej na rynek we Flotsam pod karczmę. Tam na tablicy wiszą ogłoszenia. Jeno trola nie ruszajcie, cokolwiek by miastowe mówili.
Czemu?
A jakieś inne zlecenia?
Na starucha ruszajcie. Loredo wykosztował się na czarodziejkę, znaczy się mo w budżecie pieniędzy.
Staruch?
Masz na myśli Kejrana.
Jak go zwał, tak zwał.
No.
Rzeczna bestia, o niej mówię. Jeszcze nasi pradziadowie się z nią użerali. Ale ostatnio nie idzie wytrzymać. Sieci rwie, ryby jadem dławi. Nawet Loredo powiedział, że skoro lokalna gospodarka uznaje uszczerbunku, nie ma wyjścia i trzeba się wykosztować na czarodziejkę.
Mhm. O, ten co? Jakie miał spojrzenie tęskniące za rozumem.
A jakieś inne zlecenia?
Na starucha ruszajcie. Loredo wykosztował się na czarodziejkę, znaczy się mo w budżecie pi-
Jaką czarodziejkę?
Jaką czarodziejkę? Triss Merigold?
Eee, pani Sheila de Tancarville. Znaczna persona.
No brawo.
Ale groszem nie śmierdzi jak i wy. Widać, czarostwo i bogactwo nie idą w parze.
O.
Chodzą słuchy, że zgodziła się zabić starucha. Więc śpieszcie się, jak chcecie ją ubiec.
A jakiś...
Na staru?
Dzięki za wskazówki.
No to...
Bywaj.
Bądź zdrów.
Irytujące jest to, że nie znikają te opcje dialogowe, co? Jak myślicie? O, tam coś jest. Tęgoskór. I tu jeszcze coś jest. Nie wiem, co to było, bo za szybko pstryknąłem. O, jest. To ja.
Dobry.
Dobry. O, tędy nie przejdziemy. To jest ten, co miał takie fajne spojrzenie. Donat. Do czego ty celujesz tam? Donat. Coś małomówny z niego Donat. A to? Kura. A tu? Korzeń mandragory. Bierzemy. A w kociołku? No i co? Światło. Podpaliliśmy im kociołek, czy ja? Name a Island.
Kedmil.
Co?
Kedmil.
No chyba po elficku mówi. No wybaczcie, że nie idę do tego Cedrika, no ale jak sobie odpuścić tu tyle fajnych rzeczy?
Kedmil.
No, wiem. Wiem, o co chodzi. Kedmil. Co ona robi? Wałkuje podłogę? Dobra, to niech ona sobie wałkuje, a my ją w tym czasie okradniemy. Jak to w stylu Wiedźmina jest. Tu jeszcze chyba coś było, nie? Dratwa. Kedmil. Skóra. I to chyba na tyle, nie? <clears throat> Nie ma jak... E, to jest taki Robin Hood. Zabiera biednym, a daje bogatym.
A czy dziewczyna może zostać wiedźminem?
Może. A ty jesteś dziewczyną? Może i tak.
Uciekajcie!
Uciekajcie, no. Użyjemy... No, jak to? Medalionu.
Chochla. I szesnaście orenów. Wow. Kloc drewna to nie. A w beczusiach? Sukno w beczusiach? Żelazny pierścień. Dobra, sprzedamy.
Jak zdrowie, babciu?
Trzymam się, synu. A czego ty u nas szukasz, bindudze?
Z żelaznego...
Zabójców króla.
No proszę, nawet Foltesta przeżyłam. <laughs> Jeszcze przeżyję Loredo i nic mnie już nie będzie tu trzymało.
Aha. Chorabowa to jest. A siekierki nie możemy wziąć? Nie. Dobra, idziemy do Cedrika w takim razie. Gdzie ten Cedrik siedzi?
A czy dziewczyna może zostać wiedźminem?
No mówiłem ci, że może, dziewczynko, już nie nudź. Czekajcie, bo tu tyle fajnych rzeczy.
Szukam elfa Cedrika. Ktoś wie, gdzie on jest?
A o co chodzi?
Chcę go spytać, czy las jest bezpieczny.
A skąd mi wiedzieć, czy aby na pewno tego chce ta? Wiadomo, żeście rasisty i w ogóle.
O. Ej, ja też szukam.
Są dwa miecze. Gubię czy...
Słyszałem, że w tej wiosce jest ktoś, kto się zna na potworach.
Powinieneś pogadać z Cedrikiem.
Gdzie go znajdę?
Na wieży, przy wyjściu ze wioski.
Dziękuję.
Ze wioski. Na wyjściu ze wioski jest Cedrik. A tu jest coś w koszach. Dratwa skóra. Dratwa skóra sukno. Kurczę, zaraz się napełni wiedźmin. Całkowicie. Odsuń się, dziewczynko, bo ja tu ukradnę. Dobra. To nie, to trzeba poszukać jakiegoś y, kupca i mu opimpolić wszystkie rzeczy. Idziemy do Cedrika. Na wieżę. Nie da się szybciej? O, jest ten. Jak on się nazywał?
Imbelk. Niedługo minie pełny rok.
Nie.
Moril cieszyłaby się takim dniem jak ten, Seherimie. Raduj się wspomnieniami o niej, zamiast smucić tęsknotą.
Staram się, ale wciąż zadręcza mnie, ile złej krwi wywołało to jedno zniknienie.
Nie pozwól innym zatruć jej pamięci. Nienawiść jest jedynie ucieczką od bezradności.
Dziękuję, Cedrik. Wafail.
Wyczuwam Wafaj.
Wafail.
Wyczuwam e, questa dotyczącego Moril.
To ty jesteś Cedrik?
A kto pyta?
Geralt z Rivii.
Wiedźmin i...
Triss Merigold.
O, jak ron się podniosła.
Hmm. Pięknie pachniesz, Triss.
Cedrik, spójrz na mnie.
Mm.
<clears throat> Tak. Czego chcesz, Geralcie z Rivii?
I wszystkiego, co masz. Poluję na Keirana. Możesz mi pomóc?
Chcę zabić Keirana. Słyszałem, że możesz mi pomóc.
To zależy, jakiej pomocy oczekujesz.
Informacji.
Każdej.
Trzeba było go zabić wiele lat temu. Teraz...
Teraz nie wiem. Jest olbrzymi, z trudem mieści się w korycie rzeki. Ma dziwne narośla na mackach, bardzo grubą skórę. Wcześniej żył na bagnach jednego z dopływów Pontaru. To dzikie tereny, nawet Scoia'tael się tam nie zapuszczają. Powinniście zobaczyć wrak statku, który ostatnio zatopił. Obejrzeć ślady, ocenić zniszczenia.
Gdzie to jest?
Idź na południe w głąb lasu, skręć na wschód i wróć nad rzekę. Znajdziesz zniszczony most Ensid, pod nim leżą szczątki statku.
Dzięki.
Nie, nie, nie dzięki, poczekaj. <clears throat> On też sobie te umie teleporty otwierać? O, pohandlujmy. Co to jest? Wszystkie. Rupiecie. Sprzedajemy mu rupiecie. Kamienny medalion. Za dwa orenki. Narzędzia. Pyk. Prymitywny srebrny naszyjnik. Pyk. A on ma pieniążki w ogóle? Czy to jest barter? Halo? Nie podoba mi się to. Przybywa mi pieniążków? Przybywa, dobra. Łachmany wszystkie. Widzę, że tu mi przybywa pieniążków. Dobra, do widzenia z tym wszystkim. Okej, co jeszcze, co jeszcze? Przepisy fabularne, bronie. Maczuga, pyk. Mała pałka, pyk. Miecz, pospolity. Stalowy, waga osiem, obrażenia dziesięć trzynaście. Miecz z gór sinych, magiczny. Krwawienie plus siedem. Dobra, zostawiamy magiczny. Zbroje. Ciężkie spodnie. Waga sześć. Sprzedajemy. Krótkie rękawice. Tylko żeśmy nie sprzedali tego, co ma na sobie. Znoszone spodnie, pyk. Znoszone rękawice, pyk. Pyk. Nie wiem. Pikowana kurtka. No dobra, sprzedajmy wszystko. Czekajcie, bo ja zobaczę. Niby coś... Gdzie on poszedł? Jeśli wrócisz do sprzedawcy po upływie doby, niektóre z wykupionych przedmiotów pojawią się w, w asortymencie sklepu na nowo. Rozumiem. Chciałem zobaczyć inwentarz.
Aha, czyli mamy tylko to, co na sobie, rozumiem. Hmm, hmm. Książki, petardy, pułapki, eliksiry, ulepszenia. Ulepsza miecz. Nawet nie wiedziałem, że mam takie ulepszenia. Runa księżyca. Premia do obrażeń od znaków plus cztery. I co mam z nią zrobić? Składnik rzemieślniczy, ulepszenie miecza. A, tu jest napisane faktycznie. Krew falki. Super. No to ja będę teraz to... Jad wisielców. Zwiększa obrażenie zadawane ludziom. I co mam z tym zrobić? To na miecz na się nakłada? Bronie. <clears throat> Czemu nie sprzedałem tej chochli? Weźmiemy ten miecz, zobaczymy, jak on się zachowuje. Dobra. Cześć, jeszcze chochlę mam dla ciebie, Cedrik. Halo. O, a tu coś jest? Kąsacz. Nie wiem, co to jest kąsacz. Dobra, dwa kąsacze. Dobra. Pohandlujmy jeszcze. Bronie. Chochla. Pyk. Dobra, reszta zostaje. Bronie dystansowe. Pyk. Zardzewiały, wyważony sztylet. Osiem. Broń miotana, to do rzucania, rozumiem. Zostawimy. A nie masz może czegoś na sprzedaż? Nie, chochlę moją tylko. Rzemiosło, język trola. Nie wiem, chyba powinienem zająć się lekturą ja tego. E, manuala do Wiedźmina. Czekaj, jeszcze pogadamy. E, kim była, co tu robi? Kim jesteś, co tu robisz?
Kim ty właściwie jesteś?
Ostrzegam ludzi przed niebezpieczeństwami czyhającymi w lesie.
A konkretniej?
Jestem już stary, nawet jak na elfa. Ale ten las jest znacznie starszy. Żyję w nim od lat. Rozumiem go. <laughs> Nie potrafię tego wyjaśnić. Czasem się mylę. Wtedy ludzie nie wracają.
Rozumiem.
Po prostu wiem, czy można wyjść za bramę, czy nie.
Szukam wiedźmińskiej roboty. Wyczuwam questa. Tutaj chyba też.
Ta elfka, o której rozmawiałeś przed chwilą. Jak zginęła?
Seherim wierzy, że zabrał ją las.
A ty?
Moril zniknęła prawie rok temu. Niektórzy mówią, że była zbyt piękna, że Duan musieli zrobić jej krzywdę.
Wierzysz w to?
Jeśli nie mam świadectwa przed oczami, staram się ufać przeczuciu. A ono mówi mi, że las jej nie zabrał.
Dlaczego nie powiedziałeś tego Seherimowi?
Bo to już nie ma znaczenia. Może ją zamordowano, może odeszła, by nigdy nie wrócić. Ani ja, ani Seherim tego nie cofniemy.
No i nie głupi z ciebie chłop, jak na elfa.
Może wrócę, jak będziesz trzeźwy.
Może wrócę, kiedy wytrzeźwiejesz.
Słyszałem, że wiedźmini są długowieczni. W takim razie może dożyjesz tego dnia.
<laughs> Hi, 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 hi. Szukam, poluję na potwory.
Zamierzam zapolować w tej okolicy. Potrzebuję wskazówek.
Nie jestem wiedźminem. Rozkładam pułapki, wnyki. Staram się trzymać nekery z dala od bindugi. To wszystko.
Będę celował wyżej niż nekery.
Czyli staruch, znaczy Kejran. No, nareszcie Loredo wykosztował się. Słuchaj, nie będę uczył ojca, jak robić dzieci. Wy, wiedźmini, wiecie swoje. Ale jeśli zapłacisz, mogę przygotować pożyteczną pułapkę.
Jaką na przykład?
Przebijającą ciało, unieruchamiającą, nawet wabik ściągający potworę w zasadzkę. Co tylko chcesz. Skoro ja bez trudu dobijam schwytanego we wnyki nekera, dla ciebie będzie to pestka.
No to wykonaj dla mnie przedmiot. Szarpacz. Czegoś mi tu brakuje. Ja ten driagi. Ale miecz? Srebra mi brakuje. A mogę od ciebie kupić jakieś przepisy? Czekaj, czekaj, Cedrik, poczekaj, poczekaj, pohandlujmy, spokojnie, chłopie. E, fabularne przepisy. Receptura, schemat, pułapka na Kejrana. Oreny dwieście siedemdziesiąt sześć. Jedna ruda żelaza, jedna ruda srebra. A pożoga? Obrażenia magiczny. Pułapka detonuje inne pułapki i podpala. Kąsa śmierdziuch. Receptura alchem- alchemiczna. Petarda. Wyzwala śmierdzący obłok, który obniża siłę przeciwników. Schemat pożoga. Schemat szarpacz. Wyważony sztylet, wzmocnienie pancerza. Jaka? Talgarska zima. Schemat ziemie, rzemieślniczy. Pułapka. Spowia- spowalnia przeciwników. Zamrożenie plus pięćdziesiąt. Dwa razy olej, kloc drewna, ametystowy pył. Mhm. Kąsacz. Dratwa, kloc drewna, pułapka rani odłamkami.
Szczerze wiedział, jak się te pułapki stawia, co nie? Dobra, na razie, na, na razie damy sobie spokój. Szukam wiedźmińskiej roboty.
Muszę zarobić kilka orenów. Nie masz roboty dla Wiedźmina?
W tym lesie dla Wiedźmina zajęcia nigdy nie zabraknie. Wszędzie roi się od potworów. Ale nie dziwię się, że ściągają tu całymi chmarami.
Wiesz, dlaczego tak się dzieje?
Wszelkie świństwo ciągnie do miejsc przeklętych jak muchy do truchła. Na polanie w lesie stał niegdyś dom, w którym zamykali szaleńców.
Hmm? Ciekawe.
Dawno temu, w czasie wojny z Nilfgaardem, doszczętnie spłonął. Obłąkani usmażyli się w swoich celach. Od tamtego czasu nad zgliszczami ciąży przekleństwo. Ostatnio dwóch śmiałków chciało zbadać ruiny i żaden nie wrócił.
Powiedz mi coś więcej o samym domu.
To stary dwór zamieniony na przybytek dla chorych na umyśle. W czasie wojny nie brakuje szaleńców, ciągle pojawiali się kolejni. Kapłan Mircei zamknął ich tam i opiekował się nimi. Gdyby ci się udało odszukać dwóch duan zaginionych w zgliszczach domu wariatów, na pewno zostaniesz sowicie wynagrodzony. Przez nich albo przez ich rodziny.
Czyli tutaj mamy questa.
Spróbować nie zaszkodzi.
W szponach szaleństwa. Szukaj ruiny szpitala. Co chcą osiągnąć wiewiórki?
O co walczą Scoia'tael?
Pytasz o tych dawnych, którzy mieli nadzieję na powrót naszej rasy do dawnej chwały? Czy o tych dzisiejszych, walczących o przetrwanie i samobójczej zemsty?
A do której grupy zaliczyłbyś wojowników Iorwetha?
Jeśli chodzi o to, w co wierzą, to wciąż wydaje im się, że są niezależni, a ich sprawa ma tylko jeden słuszny punkt widzenia. Jeśli pytasz, jak jest naprawdę, to są cieniem dawnej chwały Ensid. Trwają przy swoich złudzeniach, dopóki nie przerwie ich miecz lub pętla stryczka, albo póki sami nie uświadomią sobie prawdy, co jest chyba najgorsze.
No niby tak.
Powodzenia!
Dobra.
Nie łaź tak blisko lasu!
Bo co?
Ostrożnie tutaj!
Mhm. No dobra, a co ty taki masz głos? Jak ja prawie po papierosach. <clears throat> Jak słowik, co konie dusi. Dobra, lecimy, lecimy, bo mało czasu. Nie, nigdzie się nie zamierzam spieszyć. No, złaś. Nie wiem teraz, co wziąć z tych <clears throat> wszystkich zadań. Czekajcie, bo jeszcze było właśnie z tymi kadzidełkami. Dobra, zrobimy te kadzidełka, bo wydają mi się najprostsze i możliwe do wykonania bez srebrnego miecza. Gdzie mam iść? Tu i tam gdzieś za... Co to było? Tu można gdzieś przejść, tak? Tak. Jaskółcze ziele. O!
Mam dziwny odgłos. Ktoś tego wzdychał głęboko. Dobra. Nie no, grafika jest piękna, jest piękna, tylko moim zdaniem no, zbyt kolorowa. Można by było trochę przefiltrować te kolory. Znaczy założyć jakiś filtr taki...
Jesteś wolna?
Nie, zapierdalam jak dyliżans. Pięknie.
<laughs>
Dzień dobry.
Bry. Ale gdzie ja idę, kuźwa? Przecież muszę znaleźć najpierw tego handlarza, ja już wracam do tego. Dobra, znajdziemy handlarza.
Po kiego grzyba my to nosimy, szefie, skoro port jest...
Żeby nie odwyknął. Tu mi gdzieś pokazuje, żeby iść. Tu mam iść? <clears throat> No to jesteśmy na rynku, tak? O, już widzę tarczkę. Na minimapie.
Nurtuje mnie pewne pytanie.
O.
Wal. Co taki wiedźmin Maciego Gamratka jada?
A.
Grzybki?
Kaszę? No czemu kaszę? Przecież to człowiek jak i my. Poci się.
No, bierzemy. To jest tu. Gadamy?
Witam w moim skromnym sklepie.
A, już nosek podrażniony. Potrzebuję... A czekaj, najpierw czym handluję?
Czym handlujesz?
Głównie kadzidłami wszelakiego rodzaju. Do medytacji, do odświeżenia, kuchni, medycyny, rytuałów. Czego tylko dusza zapragnie.
No ale... Wiecie co? Skończymy ten odcinek tutaj. I... A ci co tak stoją? Matylda Szabo. I już w następnym odcinku będziemy kontynuować. Bardzo szybko czas leci w Wiedźminie drugim, moi drodzy. Okej, dziękuję wam za poświęcony czas. Zapraszam na kolejne odcinki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.